Cześć, dzień dobry, witajcie. Słuchajcie, jakby gdzieś tu matka szła, to mnie nie ma. Ja śpię, nikt nic nie widział, no oblizuję się, bo się myję trochę. Bo zaraz się będzie darła o tego kotleta, jak znam życie. Leżał taki ostatni sam, no to co, no to sobie wziąłem. No i tak, i teraz muszę udawać, że mnie tu nie ma. Bo jak mnie namierzy, to wpadnie w furię. I tyle z tego będzie. Ale moje nogi szybkie są, szybkie, oj, nie dogoni, nie dogoni, wcale. To sierściu, ja to naprawdę myślałam, że ty jednak jesteś gość, że się podzielisz, że dasz trochę. A ty to jesteś po prostu diabeł wcielony, diabeł. Mamo, Julek zjadł kotleta.
Cześć, dzień dobry. Witajcie w nowym filmie. Witajcie w nowym dniu. Słuchajcie, mgła, ciemno, zimno, pada. Nie mogłam dzisiaj w ogóle wstać. Normalnie, gdyby nie Mati, to ja nie wiem, no budzik prywatny, osobisty. Budzik prywatny, osobisty chodzi i cały czas się dzisiaj o mnie wyciera. Cały czas, no dobra. Cały czas się o mnie wyciera. My się szybko zbieramy, lecimy zaraz do pracy. Co? Aha. Wiesz, piłaś przed chwilą. Matyś, w spodnie się możesz wycierać, tylko nie w bluzę, dobra? Mówię wam, tragedia jakaś. Tragedion jakiś. No dobra. Pójdę sobie zrobić wody, jeszcze sobie szybko zaparzę pokrzywę i uciekam, a z wami widzę się za chwilę. Tak, tak. Jeszcze szybkie przygotowanie. Kurczę, muszę sobie dzisiaj wpisać na listę, żebym nie zapomniała pokrzywę i skyr, bo już zapomniałam. A, widzicie? Ja to jestem po prostu number one. Pyk. Już zmęczę tą pokrzywę do końca, ale jest taka niedobra, że masakra. I tak normalnie tego picia to tyle, jak słuchajcie, jakbym cysterną była. Tankuję i tankuję i tankuję. Ale to nic, ja zawsze piłam dużo i nie mam z tym problemu, na szczęście. Tak jak niektórzy mówią, że na przykład nie mogą wypić tam litra czy dwóch wody dziennie. Ja nie, ja nie mam, znaczy gorzej mi to idzie na pewno w zimie. Chodźcie no tu. Chodźcie no tu jeszcze na chwilę. Gorzej mi to na pewno idzie w zimie, bo, no bo wtedy wiecie, jest zimno i tak ta woda no nie bardzo wchodzi, lepiej wchodzi coś ciepłego. Ale jest okej.
Dzisiaj jeszcze jakiś obiad trzeba wymyślić. Wymyśleć. Dobra, coś wymyślimy. O, ja wiem. Ja dzisiaj upiekę łódka, ziemniaki, jakąś surówkę, ale ugotuję też zupę kalafiorową. Powiem wam, że po tej brokułowej już ją oczywiście wykończyliśmy. Ale zrobię teraz broku... Zrobię teraz kalafiorową i zobaczymy, jak to pójdzie. A powiem wam szczerze, tak mi się nie chce dzisiaj wychodzić do tej pracy. Wszystko ok, wszystko w porządku, tylko jak patrzę na tą pogodę, to Jezus, normalnie ja nie wiem. Ja wiem, że to już jest nudne i każdy narzeka, każdy mówi, ale wiecie co? No dzisiaj to jest wyjątkowo, jest taka mgła, że nie widać końca ogrodu. Mokro, pada, zimno. Jejku, jak normalnie już przyjdzie ta ciepełka. Czy wiecie co, ja się w ogóle zastanawiam, czy to nie będzie w tym roku tak jak któregoś roku było, że było tak zimno, zimno, zimno długo, a później jak przyszło, to nagle trzydzieści stopni i wszyscy znowu tacy śnięci, no bo taka zmiana temperatur. I normalnie tak to wygląda. U nas jeszcze nie było takiej temperatury, żeby było jakieś siedemnaście, pod dwadzieścia, żeby taka już, wiecie, prawdziwa wiosna. U nas jest cały czas sześć dziesięć, sześć dziesięć, sześć dziesięć. I to tak, wiecie, jak jest dziesięć i piździ wiatr, no to jest odczuwalne, jakby było sześć albo mniej. Ale to nic. Dzisiaj nie mam długo, mam dwie godzinki, więc no, powinnam być w domu koło drugiej. Może koło trzeciej. Zobaczymy, bo jeszcze bym stanęła na właśnie jakieś małe zakupy. I pół dnia by było jeszcze dla siebie. Więc zobaczymy. Zobaczymy. Wczoraj miałam w ogóle taką regenerację, że wiecie, nawet tych kółek swoich takich podstawowych nie pozamykałam. Wprawdzie dzisiaj byłam zdziwiona, bo myślałam, że, że zamknęłam wszystkie, oprócz wiadomo tego, tej aktywności. A dzisiaj patrzę, tu nawet takich podstawowych. Chociaż nie wiem, jak to się stało, bo przecież normalnie byłam w pracy i, i wszystko robiłam tak jak ten i chodziłam, przecież nie leżałam cały dzień. Ale powiem wam, że to właśnie daje do myślenia, że nam się jednak wydaje, że my tyle chodzimy, tyle latamy, że ktoś mówi, Boże, po domu narobisz tyle kroków. Ale jak się to zliczy, to wbrew pozorom wcale nie wychodzi tak dużo. No, a jeszcze ta pogoda tak utrudnia. Jakby było ciepło, wziąłby tego psa, poszedł na jakiś spacer taki konkretny, długi i, i chociażby się tych kroków nawaliło. A tak w taką pogodę to szkoda psa, jak to się <laughs> mówi.
A ojca nie ma, żeby go wziąć. Ojciec w pracy. No i sami widzicie, no. Orbitrek jak nic, nie ma wyjścia. Jeszcze tak bym chciała z tym hula hopem to ruszyć tak na poważnie. Na te, no ale na razie no nie mogę, no po prostu mnie bolą te, te ćwiczenia i tak teraz sobie zrobię z dzień, dwa przerwy od niego. Nawet na nim nie próbuję, bo mnie normalnie cały brzuch boli. Dobra, moi drodzy, bo ja już muszę iść, a ja tu gadam. Na razie. Jesteśmy z powrotem. Jesteśmy z powrotem. Kawka. Kawka, kawka, pół kawki. Kurczę, miałam wstawić ziemniaki. No widzicie, jaka jestem ogarnięta. Gotuje się zupka kalafiorowa. Dokładnie taka sama jak ta brokułowa, tylko tym razem kalafiorowa, bo miałam kalafior, trzeba go wykorzystać. Po tym jak się z wami rano rozłączyłam, zamarynowałam sobie udka i wstawiłam je do pieczenia, bo mi się całkiem przypomniało, że je... Całkiem przypomniało. Bo mi się przypomniało, że je wyciągnęłam i przecież trzeba je zrobić. No i tak na dobrą sprawę dopiero weszliśmy do domu. Czekajcie, ja tu... Dopiero weszliśmy do domu, Mati poszła już spać. A ja się biorę za ogarnianie. Zaraz zrobię jakąś fajną surówę. I tyle. Ale powiem wam, że w ogóle nie jest lepiej. Ciemno jest przez cały dzień, jak jasny kapelusz. Autentycznie taka ciemnica, że to po prostu masakra. Zrobię szybko obiad. Znowu są gary do wyciągnięcia. Chce ktoś? Proszę, zapraszam. Żartuję. No. Boże, jak ja wstawiłam te ziemniaki. Czy teraz się wstawiły? Czekajcie, ja od razu posolę, bo ostatnio się tak zagadałam, że w ogóle zapomniałam posolić ziemniaki. Także znaczy się jestem zakochana. Co zrobić? No to chyba dobrze, nie? Gorzej jakby było na odwrót, to, to by można było się zastanawiać. Ale tak właśnie wyciągnę naczynie, naczynia ze zmywarki. Zjem obiadek. Później pójdę na trening. Wiecie co? Od tego tygodnia dodaję dziesięć minut. Dodaję dziesięć minut, żeby nie było pół godziny, tylko czterdzieści minut, żeby troszeczkę rozhuśtać tą swoją przemianę materii, ten cały metabolizm.
Myślę, że skoro te trzydzieści minut już aż tak mnie nie męczy, to można dołożyć czterdzieści minut, chociaż powiem Wam szczerze, że po wczorajszej pauzie to dzisiaj może być ciężko, bo zawsze tak było, że po tym dniu regeneracji powrót do tego treningu był, no był dość taki, można by powiedzieć, że ciężki. Ale powiem Wam, że już tak się wkręciłam, że już mi się normalnie chce. A to, to dobry znak. Jeszcze mówię, ta pogoda tak utrudnia, bo zupełnie inaczej przecież jak można byłoby sobie tych kroków nabić. Przecież tak naprawdę to jest tyle tej roboty przed domem, że to jest po prostu głowa mała. Później jak przyjdzie pogoda, to nie będzie wiadomo, w co ręce najpierw włożyć. Ale to nic. No i widzicie, o, właśnie o to mi chodziło, że wyciągam te naczynia, to one nie do końca są suche. No ale cóż, dobra, to ja nie będę wam tu strzelała po... Albo dobra, już wyciągnę z wami. Postaram się po cichaczu. I tak właśnie mówię, że dzisiaj dokładam czterdzieści minut orbitreka i muszę sobie ściągnąć matę ze strychu, bo ją wyniosłam na strych, a tak zawsze lubiłam sobie po orbitreku na macie jeszcze się trochę porozciągać tak fajnie, a bez maty to troszeczkę ciężko, ale już pachnie ten kurczak. O, złociutki. Pachniesz jak nie wiem. Że tak. Mówię wam, normalnie. Dziewczyny te co może nie tyle co się odchudzają, ale co też robią ze sobą coś, bo tak jak piszecie, oczyszczanie organizmu, odchudzanie się, dieta, forma, już jak zwał, tak zwał, wszyscy wiemy, o co chodzi. Napiszcie, jaką, jaka forma aktywności jest waszą ulubioną. Naprawdę, bez ograniczeń, co kto lubi, bo może, może coś ja od was podpatrzę, zmałpuję. A co tam? Co będziecie trzymać dla siebie? Podzielcie się. Może coś mi nie przyszło do głowy na tą chwilę, a mogłabym też skorzystać. No, dokładnie. Dokładnie tak. Jak coś tam macie swojego fajnego, ulubionego, to podzielcie się. Dobra. trzy, dwa, jeden, zmywarka pusta. I jest git. I jest gitarka. O, coś mi się tu nie mieści.
No także w sumie obiad zaraz będzie. dwanaście minut zupa. dwadzieścia pięć minut gotuje się zupa w Lidlomixie. To już takie... Normalnie można wstawiać na dwadzieścia minut. I też jest dobrze, ale ja zawsze daję na dwadzieścia pięć, bo wtedy mam stuprocentową pewność, że wszystko jest mięciutkie i tak dalej. Także za dwanaście minut będzie zupka. Akurat ugotują się ziemniaczki. Bo ja to tak na razie to chyba tylko zupę będę jadła. A resztę najwyżej później. No i kupiłam sobie skery, bo już wyjadłam wszystkie i nie było nic. Kupiłam jajka, bo też już licho. I tak wiecie co w sumie nie było. A, wiecie co sobie kupiłam? Te wafle do chleba. Wafle do chleba. Matko kochana Marta, weź sobie usiądź. Zamiast chleba te wafle. Bardzo je lubię, to są moje ulubione. Ale ostatnio w ogóle ich nie było. Normalnie ja nie wiem, czy to teraz jest ten sezon taki na, na odchudzanie, czy coś. No wszyscy je kupują i powiem wam, że naprawdę był problem. I ładny jakiś czas nie było, więc wzięłam sobie zapas. I ja je lubię nawet jakimś serkiem posmarować, ale kanapkę, albo na przykład do jakiejś sałatki przegryzać to. No ale mam tego pecha, że Matylda też to lubi. A po cichu się tego ugryźć nie da, ale to na pewno jest milion razy lepsze jak te waza chlebki. No to, to jest po prostu, Jezu, aż uszy bolą, jak sobie przypomnę. Także jak ktoś właśnie szuka jakiegoś zamiennika chleba, chociaż zupełnie nie ma co tego chleba wykluczać, ale tak no raz na jakiś czas pewnie, że, że trzeba zjeść nawet dla zdrowia psychicznego. Ale tak na co dzień właśnie ja, nawet nie, nie będąc na tej diecie, bardzo lubię te wafle. No i, no i tyle na razie, uciekam. Wiecie co? Dzisiaj to ja zbyt wielkim motywatorem nie jestem, ale próbuję sama siebie zmotywować do pójścia na górę. Kupiłam dzisiaj truskawki mrożone, bo w moim wiejskim Dino niestety, ale nic więcej nie było. Ale i tak to zaopatrzenie teraz to się poprawiło. Kiedyś to nawet skieru nie było, trzeba było jechać do Lidla albo do Biedry. O. A teraz to już takie w większości tych podstawowych, fajnych rzeczy jest. No ale akurat z owoców mrożonych była bida, bo ja się czaiłam na jagody, bo z jagodami jakoś Smakuje mi to wszystko najlepiej. Mam jeszcze maliny, ale ja w ogóle nie jestem fanem malin. Jakoś dla mnie to najgorsze owoce. Jak już nic innego nie mam, to, to wezmę, ale jak mam truskawki też tak nie bardzo. No ale chyba wolę jak maliny. Chyba oblizuję resztki łyżki. Resztki łyżki, resztki z łyżki. No ale truskaweczki ładne. Czekajcie, bo zapomniałabym jeszcze o... Ja muszę sobie zamówić, słuchajcie, masło yy, orzechowe z K F D. To jest najlepsze masło, jakie w życiu jadłam. Natomiast to, to jest takie, bo... Znaczy ono też nie jest złe. To jest chyba z Lidla. Też nie jest złe, ale nawet jeżeli chodzi o smak, to koło tamtego to nie stało. Tamto normalnie takie kawałeczki orzeszków. Pyszne jest. Voila. O. Dobra, no posuwać się tam. Ja akurat zanim skończę trening, to ładnie odmarzną słucha-, słuchaweczki. <laughs> Ładnie odmarzną truskaweczki. Odmrożą się. I będzie fajny posiłek potreningowy. Dużo białka, bo dwa skiery wysokobiałkowe. Będzie fajnie. A to masło to jest bez oleju palmowego, bez glutenu, yy, bez cukru, bez soli. No jest dobre, bo ono naprawdę nie jest złe. Ale to z K F D jest sto razy lepsze. Kocie, o co ci tutaj znowu chodzi? Co się tutaj czaisz już? Dobra, to odstawiam, żeby sobie troszkę, czekajcie, bo ja was tutaj tak krzywo zrobiłam, że o Boże. No a ja idę się pozbierać, idę poćwiczyć. Powiem wam, że no cholera jasna, tak się ciężko zmotywować do czegokolwiek przy tej pogodzie, że to naprawdę, no ja już tutaj i tak, i tak, i to wymyślam, i tamto. Poczekajcie, ja was postawię, bo muszę puścić kota. Ciciuś, chcesz wyjść? Proszę, gdzie ty na taką pogodę się pchasz? Chodź, ci. No idź. No idź. Chciałeś?
Nawet kocisko sobie dzisiaj ze mnie robi jaja. Zobaczcie, jest... No jest za piętnaście piąta już w sumie, ale jest tak ciemno, że wszędzie trzeba zapalić światła. Ja dzisiaj musiałam sobie zrobić normalnie dodatkową kawę, bo no, no zero jakiegokolwiek zatrybienia, pomyślenia. Matylda śpi już, jejku, tyle czasu i w ogóle nawet nie ten, nie przychodzi ani żeby sikła, ani nic zjadła, tylko i poszła spać dziewczyna. Dlatego ja mówię, idę zrobię ten trening, może się trochę rozkręcę i zobaczymy. Ale podejrzewam, że wielkiego rozkręcenia to tutaj dzisiaj na pewno nie będzie, bo nie ma nawet takiej opcji. Jejku, jak ja bym już chciała, żeby było ciepło. Zresztą wszyscy byśmy chcieli. Wszyscy już mamy dość tego. Ale dobra, nie narzekamy. Jutro jak będzie <clears throat> pogoda spoko, to muszę dwa kwiatki przesadzić, bo już takie biedne. A ziemię mam, doniczki też mam. Ale chciałam to zrobić na dworze, wiecie? To znaczy na dworze... Jakieś powiadomienie znowu. Idę. Idę. Dobra, jest. Tak, tak, tak i tak. To oznacza tylko jedno, że nie ma zmiłuj się, ale nadszedł ten czas. Dzisiaj wyjątkowo późno, bo normalnie o tej godzinie to już jestem po, a bynajmniej staram się być po. No ale cóż, czasami bywa i tak. Nastawienie nie jest zbyt ciekawe, bo nawet pies śpi, słuchajcie, jak zabity i w ogóle nawet nie podniosła głowy, jak szłam. Więc to świadczy tylko o jednym. A! Ała! No tak mnie przyatakować. Normalnie nawet kolczyki się dzisiaj na mnie czają. Idę, zrobię ten trening, bo powiem wam, że uff, niech ta pogoda już przychodzi, bo ciężko być fit i ciężko mieć ekstra nastawienie w momencie, kiedy za oknem szaro, buro, ciemno i leje. Trzeba się naprawdę mobilizować. Ja teraz włączyłam lampę, żeby móc do was coś kawałek nagrać. Jest masakrycznie ciemno, ale to nic. Jest zestaw, telefonik, słuchaweczki i wodzianka.
I idziemy. Idę, zrobię czterdzieści minut. Coś mnie tu denerwuje dzisiaj z tymi włosami. Zrobię czterdzieści minut. Myślę, że dam radę, a jak nie, to trudno, to zrobię ile dam radę. I też będzie dobrze. Pamiętajcie, że to ile wam się uda, nie jest najważniejsze. Ważne jest to, żeby coś zrobić. No nie, no tak też nie. O co mi dzisiaj chodzi? Dobra, zrobię z powrotem tego warkocza, bo to jest chyba najwygodniejsze. Jak baletnica, nie? Będę tu pięć razy się czesać, żeby tylko nie pójść się wykończyć na tym orbitreku. Ale coś mi tu dzisiaj w ogóle z tymi włosami nie gra, nie mogę się z nimi dogadać od samego rana. Ale no cóż. Dzisiaj jest właśnie jeden z takich dni, w które najlepiej i najwygodniej było powiedzieć, byłoby powiedzieć nie robię, nie chce mi się, nie mam siły, bo autentycznie ja jestem człowiek, który funkcjonuje na baterie słoneczne. Naprawdę, uwierzcie mi. Ja funkcjonuję na baterie słoneczne i kiedy świeci słońce, kiedy jest pogoda, wszystko przychodzi mi dużo łatwiej i jakoś tak te moje solary wewnętrzne się <laughs> lepiej ładują i szybciej. Okej, widzę się z wami po, bo jak tu jeszcze chwilę posiedzę i pogadam, to może być tak, że już nic z tego nie będzie i... No, dobra, nie gadam, idę, idę. Okej. Słuchajcie, już po bólu nie było tak strasznie, jakby się wydawało. Faktycznie udało mi się walnąć te czterdzieści minut. Przyszłam się z wami, no w sumie to pożegnać. I sorry, że ten vlog dzisiaj taki krótki i trochę z dupy, ale powiem wam szczerze, że jakoś przy tej pogodzie dzisiaj to ja więcej z siebie nie wykrzeszam, <laughs> nie wykrzeszam. Mam nadzieję, że u was jest o niebo lepiej. Dziękuję wam pięknie za oglądanie i do zobaczenia jutro. Cześć, pa!